Cześć. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam kilka ćwiczeń związanych z górną partią mięśniową, to znaczy części na klatkę piersiową, na generalnie obręcz barkową, na mięśnie grzebieniowe, nadgrzebieniowe, na mięśnie głębokie, zarazem na ręce i na barki. Tylko pamiętajcie, każdy dostosowuje te ćwiczenia do własnych umiejętności, do własnej muskulatury. I teraz w momencie, kiedy byśmy hipotetycznie wzięli się za 10-kilówki, no to jutro byśmy mieli jakąś tragedię z rękoma. W związku z tym ostrożnie zalecam. Ja z racji tego, że cały czas ćwiczę, dajmy na to, jakimiś bardzo zbliżonymi do siebie ciężarami i no, mogę sobie na to pozwolić, to w tej chwili będę ćwiczył z gryfem łamanym, który summa summarum waży zusammen do kupy około 16 kg. Także to nie jest dużo, aczkolwiek te kilka ćwiczeń, które będę Wam chciał pokazać, mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu, a na pewno służą do usprawnienia nas jako motocyklistów. Także idziemy. Mam już ze sobą gryf. Zakładam, że on waży około 6 kg, po 5 kg z każdej strony i zwykłe, standardowe bicepsiki. 10 powtórzeń. Nie będę Wam głowy zawracał tym, że będę wszystkie ćwiczenia robił i będziecie czekali, aż je zrobię, bo to nie o to chodzi. Po jednym ćwiczeniu 30-40 sekund przerwy między następnym ćwiczeniem i następne ćwiczenie jest to, łapiemy gryf w połowie i podnosimy do brody. Do brody. Do brody. Do brody. Ok, podkładamy go. Znowu 30-40 sekund odpoczynku i łapiemy gryf, tym razem już szeroko. Zarzucamy na klatkę, wypychamy, opuszczamy i to jest raz.
To jest trzecie ćwiczenie. Pamiętajcie, bardzo istotne jest przy tym oddychanie. Tak jak poprzednim razem i za każdym razem klaruję i tłukę, że oddychanie jest nadal istotne, tak w tym wypadku jest to naprawdę bardzo ważne. I teraz co dalej? Łapiemy gryf, tym razem średnio. Zakładamy ręce za głowę i podnosimy. I to są 4 ćwiczenia na górę, na barki. Przy następnym razie pokażę jeszcze inne ćwiczenia, a oprócz tego w tej chwili jeszcze chciałbym Wam pokazać ćwiczenia uzupełniające, czyli popularny plank, który w moim wykonaniu może wygląda troszeczkę inaczej i zupełnie, ale jest zwykłym ćwiczeniem. I tak minutkę wytrzymujemy i załóżmy, że wytrzymaliśmy. Do tego, słuchajcie moi mili, ja cały czas szukam miejsca, gdzie by to ustawić kamerę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. O, ustawię ją tutaj, żebyście mieli też pogląd później na to. Przysiad. Jestem trochę odcięty, ale o co chodzi? Większość osób robi przysiad i idzie do przodu z nogami. Duża część robi przysiad jakoś tak. Natomiast przysiad, stabilna pozycja stóp, od tego zaczynamy. Lekko wypięta pupa i schodzimy, kolana nie przed czubki palcy i się prostujemy. Plecy proste i jeszcze raz. I jeszcze raz. I takich powtórzeń około 20. Następna z rzeczy, które są moim zdaniem bardzo istotne, jest to trickboard. No, coś takiego. W głowie to się układa. Stajemy równo na desce i staramy się złapać równowagę. Mniej więcej w ten sposób. Można też starać się zrobić przysiad na tym. Czasami wychodzi, czasami nie. I oczywiście skakanka. Poczekajcie chwileczkę, bo wyjaśnię Wam, o co chodzi.
To jest moja skakanka, która jest zwykłą jakąś tam skakanką. Może nie zwykłą, bo ma dla mnie jakieś znaczenie, ale chodzi o co? Chodzi o to, że skacząc, skaczemy, słuchajcie, na czubkach palcy, nie na kolanach, bo uginamy kolana, a to nie o to chodzi. Rzecz w tym, żeby skakać na czubkach palcy i wybijać się ze stawu skokowego. Uwaga! I to mniej więcej to ćwiczenie powtarzacie 50 razy i to jest jedna seria. I takich serii podczas treningu wykonajcie 3, 4, zejdzie Wam dobra godzina i to byłoby na tyle. Także życzę powodzenia. Na razie.